Dzień dobry, jestem Amelia Dzidoł. Witam pierwszego dnia w projekcie Małe Miasto.
W projekcie Małe Miasto uczestniczą dzieci ze szkół podstawowych w Busku Zdroju i okolic.
Około stu nastolatków poznaje zawody dorosłych i zarabia swoje pierwsze pieniądze.
Witam Panią w telewizji Małomiasteczkowej. Przeprowadzimy dzisiaj z Panią wywiad. E, Jaki cel ma projekt?
Projekt ma na celu nauczenie mechanizmów gospodarki, tego trochę jak funkcjonuje gospodarka, na czym polega praca, na czym polega zarabianie, oszczędzanie i wydawanie pieniędzy, czyli troszeczkę jest o tym, jak funkcjonuje dorosłe życie.
A teraz zobaczmy, co się dzisiaj działo w naszym małym mieście.
Uczymy dzieci, na czym polega praca w banku. Pokazujemy pieniądze i jak sprawdzać ich autentyczność.
Klejenie ceramiki to naprawdę przydaje mi się kiedyś w życiu, nam tak, tak czuję.
Podobają Wam się zajęcia?
Tak. Tak, bardzo.
Na tych zajęciach uczymy się podstaw robienia zdjęć studyjnych, głównie portretu.
Czy trudno się robiło zdjęcie?
Tak, bo musimy się przygotować, nacelować na jego oko czerwoną kropką.
Obsługa aparatu jest trudna.
Dzień dobry, witam w telewizji Małego Miasta. Z tej strony Aleksandra Hrywniak i dziś opowiem, co tutaj można robić.
Nastolatkowie próbowali również swoich sił w call center.
Praca animatora jest najfajniejszą pracą na świecie. Jest bardzo trudna, ale również potrafi wynagrodzić. Jeżeli tylko potrafię rozweselić dzieci i pokazać im, jak fajnie można się bawić i czegoś nauczyć, no to wtedy jest moja wygrana.
Zapraszamy do sklepu Kusiciele.
Ile te lody kosztują?
Dwa buskaty.
Są smaczne?
Pycha, pycha, mniam, mniam.
Dzieci uczą się tutaj kompleksowej obsługi turystów, kuracjuszy i mieszkańców, którzy do nas przychodzą z różnymi pytaniami. Dowiadują się również o atrakcjach turystycznych, o miejscach, które warto odwiedzić w Busku.
Czego się można nauczyć na warsztatach?
Na moich warsztatach uczę młodzież przede wszystkim przygotowania do zawodu kelnera.
Kelner podaje dania przygotowane przez kucharza.
Cześć, Darek Wójcik.
Czego możemy się dowiedzieć na Pana warsztatach?
O, jak robić, komponować swoją pizzę.
Czego się dzisiaj nauczyłaś?
Dzisiaj nauczy, nauczymy się, jak segregować odpady. Podoba mi się.
Czym się teraz zajmujecie? Teraz jesteśmy na warsztatach Małe Miasto Busko-Zdrój. Siedzimy przy stoisku, gdzie różne rzeczy pokazuje nam policjant i w tym momencie będziemy odbijać swoje odciski palców.
Nazywam się Stanisław Kubasik i dziś jest z nami Staś dwa. No to czy panu podoba się ta praca dziennikarza?
Bardzo mi się podoba praca, od dwudziestu pięciu lat pracuję w tym zawodzie i myślę, że nic innego w życiu już robić nie będę.
Długo pan pracuje, no to oddaję głos Lenie.
Czy fajna jest ta praca?
Ta praca jest bardzo fajna, ona daje dużo satysfakcji. Przede wszystkim wtedy, kiedy spotykam takich młodych ludzi jak wy, którzy dopiero uczą się pracy dziennikarza, no i mogę im trochę swojej wiedzy przekazać.
Na czym polegają te warsztaty?
Nasze warsztaty polegają na tym, że chcemy Wam pokazać, na czym polega praca w ratownictwie medycznym, z jakimi problemami może się spotkać ratownik medyczny.
Młodzi ludzie uczą się między innymi jak powstają słodycze.
Śliweczki suszymy metodą mechaniczną, następnie są oblewane czekoladą deserową, chłodzone. Wtedy takie gotowe cukierki zawijamy w papierki i to wszystko.
Zapraszam do obejrzenia materiału filmowego z dzisiejszego dnia.
To jest stanowisko Państwowej Straży Pożarnej. Pokazujemy tutaj, na czym polega zawód strażaka, jak ciężka jest jego praca, w co z reguły strażak jest ubrany, na jakim sprzęcie pracuje.
Czego można się nauczyć na tych zajęciach?
Bo można nauczyć się naprawdę wszystkiego, począwszy od planowania, czyli napisania scenariusza programu, takiego programu, jaki sobie wymyślimy, poprzez nagrywanie, czyli obsługę sprzętu, kadrowanie, słuchanie dźwięku, bycie prezenterem. Można się nauczyć tego albo zobaczyć przynajmniej kawałek tego, jak zachować się przed kamerą.
Mam gościa, panią Dorotę, która jest organizatorką Małego Miasta. Czy mogłaby mi pani powiedzieć, skąd pomysł na to mia- małe miasto?
Dzień dobry wszystkim. E, pół roku temu Bank Gospodarstwa Krajowego, właściwie to fundacja tego banku, ogłosiła taki projekt grantowy na to właśnie, żeby stworzyć małe miasto. Nasza fundacja startowała w konkursie tego, tego, tego projektu i wygraliśmy.
Czego można się tutaj nauczyć?
Uczymy tutaj się, jak maluje się ściany, jak się dekoruje wnętrza, tak? E, czyli na przykład malujemy wzory z szablonów, wymyślamy sobie jakieś koncepcje, projekty własne można zrobić, można, no ogólnie o dekoracji pomieszczeń rozmawiamy.
Tutaj mamy multimedialną kapsułę wrażeń, w której wyświetlamy takie multimedialne zwiedzanie Ponidzia z lotu ptaka.
Masz pieniądze i chcesz je szybko wydać?
Mamy rozwiązanie! Chodź do sklepu marzeń!
Czym się zajmuje Rada Miasta?
Teraz tu akurat liczyliśmy głosy na wybraną rzecz, przez którą burmistrz nam tutaj w Busku zakupi i postawi w nowym parku.
Nad bezpieczeństwem uczestników i nad prawidłowym przebiegiem zajęć czuwają wolontariusze.
Dzień dobry Państwu, ja jestem Marcel i przedstawię Państwu ostatnią prognozę pogody w historii tego programu. A o czym dzisiaj? Niestety pogoda się pogarsza, ponieważ zajęcia się kończą w małym mieście, a małe miasto się zaczyna. Dlatego radzę wziąć parasol i zostawić sobie dobry humor. I to by było na tyle. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.